Coś, czego nigdy nie myślałem, że mogłabym pokochać, dopóki tego nie spróbowałam? Zawsze byłem wielkim fanem horrorów, ale moja dziewczyna wręcz się ich bała. Mnie ekscytowały, a ona nie mogła ich znieść. Pewnego wieczoru udało mi się ją namówić na obejrzenie jednego ze mną. Obiecałem, że to będzie fajne przeżycie. Przygotowaliśmy salon, rozłożyliśmy koce, zrobiliśmy przekąski, a ja powiedziałem, że będę trzymać ją za rękę przez cały czas. Zaczęliśmy film, a ona od razu była przerażona. Robiłem żarty, żeby rozładować atmosferę i zaczęła się rozluźniać. Skończyło się na tym, że więcej się śmialiśmy niż krzyczeliśmy. Pod koniec filmu stwierdziła, że nie było tak strasznie, jak się spodziewała. Ostatecznie tej nocy obejrzeliśmy jeszcze jeden film. Teraz mamy tradycję. W każdy piątek wieczorem oglądamy horrory. Ona nawet sama wybiera filmy. Uwielbia ten dreszczyk emocji i adrenalinę. Sprawiamy, że to zabawne przeżycie, wyłączając wszystkie światła i wtulając się pod koc. Zaczęliśmy też chodzić razem po nawiedzonych domach i do escape roomów. Od osoby, która bała się horrorów, stała się ich miłośniczką. To coś, co oboje lubimy robić razem i co jeszcze bardziej nas zbliża.